Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i samca Alfa kanale w czwartkowej renowacji. Słuchajcie, padł pomysł, żeby zrobić renowację jednego z większych potworków, jakie po prostu można mieć w tej grze. Tak. Oczywiście chodzi o budowlę, którą zamieszkuje rodzina Charm, która dochodzi w krainie magii. Tak. Słuchajcie, ja już nie pamiętałam, jak bardzo to jest brzydka budowla, dlatego jak weszłam, zobaczyłam i stwierdziłam, że to trzeba całkowicie zlikwidować. Zrównać z ziemią. No i tak też zrobiłam. Słuchajcie, naprawdę to było nieładne. Czy mogłam stanąć na rzęsach i jednak spróbować wyremontować? Tak, jak najbardziej. Zajęłoby mi to na pewno dużo dłużej i na pewno by kosztowało mnie jakieś nerwy, bo przecież nie oszukujmy się, Simsy to przyjazna gra rodzinna, które kompletnie nie wyprowadzają nas, no cóż, tak. Więc tak, wpadłam parę razy w histerię budując ten dom. Musiałam przycinać filmik, bo byłby znowu bardzo długi, a zrobienie okrągłego dachu, żeby ładnie wyglądał na tym ganku, trochę mnie kosztowało. Ale się udało. Nie narzekam i to w sumie bardzo mi się podoba. Chciałam, żeby troszeczkę ten domek wyglądał magicznie, no bo jakby nie patrzeć, Charmowie są rodziną magików. No jakby nie patrzeć, kraina magii, hello. Ciężko, żeby, no cóż, ta rodzina nie czarowała. W każdym razie to jest rodzina wielopokoleniowa w jednym domu. Tak, bo jest Minerva Charm, która jest nestorką i która mieszka w tym domu i ma swoją dwójkę dzieciaków, młodych dorosłych. Jest to Darrell i Gemma. A żeby było miło, Darrell przyprowadził sobie Emilię Ernest i stwierdził: słuchaj mama, to moja narzeczona, my tu mieszkamy. Powiem Wam, że moje wyobrażenie tej rodziny, że w sumie im to nie przeszkadzało. Dom jest dość duży, każdy ma swoją sypialnię, dosłownie każdy, bo są 4 sypialnie, więc jak w razie czego Emilia i Darrell mają ciche dni, to jest gdzie spać. Każdy ma jakiś swój kącik. No cóż, czyli no w sumie nie wchodzą sobie za bardzo w drogę. Przynajmniej takie było moje wyobrażenie i powiem Wam, szłam w tym kierunku. Szłam też w kierunku barw, które już były w tym domku, więc stwierdziłam, że wychodzę z strefy komfortu i robię brązową elewację. Ostatnio jakoś tak dość często robię brązowe elewacje, mimo że to nie jest mój, no cóż, nice i topowy kolor.
Miałam ochotę przez chwilę zrobić tego piękny, biały pałacyk z elementami niebieskiego, trochę złotego, żeby to było tak słodko i uroczo, ale stwierdziłam, nie, nie, muszę trochę jednak dalej wychodzić ze swojej strefy i kombinować. I tak, to była trudna renowacja, to była trudna renowacja, o tyle, że gryzło mnie sumienie, że skasowałam cały domek. No ale słuchajcie, mam nadzieję, że to, co zrobiłam, Wam się spodoba. Mam nadzieję też, że się samcowi spodoba, bo on najczęściej gra okultystycznymi simami. No jestem ciekawa, czy wykorzysta ją do którejś ze swoich rozgrywek. Co ważne jeszcze, jeżeli chodzi o ten domek. Jest zrobiony na samej podstawce i krainie magii. Tak, stwierdziłam, że jak będę robiła renowację jakichś istniejących budynków, nie mówimy oczywiście o apartamentach, bo apartamenty to sobie pozwalam na dużo, ale większość renowacji jednak będę robiła dany dodatek, w którym dochodzi świat i podstawka. Bo po pierwsze dla mnie to jest wyzwanie i rzeczywiście to jest utrudnienie, a po drugie mam świadomość, że nie każdy ma wszystkie dodatki, jednak miło mi, jak większa ilość osób ściąga te domki, że tam się gdzieś przydają, czy do nagrywania jakichś filmików, opowieści, czy do rozgrywek, czy nawet do takich, wiecie, luźnego pogrania w niedzielę, nie? Bo też jak najbardziej są tacy ludzie, którzy nie lubią budować, ale lubią sobie na przykład tworzyć pokoleniowe domki, w sensie rodzinki i potrzebują takiego domku z dużą ilością sypialni, więc spokojnie można tu jedną sypialnię zamienić na pokój dziecka, jak najbardziej i no co, no ja się trochę postarałam, no, mam nadzieję, że docenicie, że będzie Wam się to w miarę podobało, że ogólnie, że dajcie mi po prostu znać, czy to jest takie zjedliwe i czy robić dalej renowację na zasadzie tylko jeden dodatek i podstawka. No i też zrobiłam stawik. Tak, słuchajcie, dawno nie robiłam żadnych oczek wodnych, więc no cóż, stwierdziłam, nie, no trzeba by zrobić, bo kraina magii, no pasuje, po prostu mi tak, wiecie, no pasuje. Nadużyłam oczywiście też Toolsa, nic mi nie wykrzaczało, więc nie zapeszam, bo możliwe, że coś ja na sobotę przygotuję. Nic też się jakiegoś ciężkiego z grą nie działo. Jak długo? Nie mam pojęcia, bo nie oszukujmy się, to są Simsy. Z każdą aktualizacją może być coraz lepiej albo i też coraz gorzej. No cóż, miała być szklarnia, jednak zrezygnowałam w pewnym momencie, bo stwierdziłam, co za dużo to niezdrowo i jakoś tak mi nie pasowała. Wiecie, po prostu jakoś mi tak nie pasowała. Jak słyszycie takie dziwne burczenie, no to mistrz Shifu stwierdziła, że to jest idealny moment, żeby się nynać. Tak, oczywiście moje koty zawsze uważają, że w moment, kiedy nagrywam albo coś próbuję robić, czy zawodowo, czy do Simsów, to jest ten perfekcyjny moment i najlepiej ułożyć się na komputerze. Bo nie oszukujmy się, komputery, kiedy gra się w Simsy, mają w okolicach miliarda, miliarda stopni i no cóż, koty lubią ciepełko. Przynajmniej Odyn zawsze śpi za moim kompem. Zawsze. Przytulony, fantastycznie, nie? Co z tego, że się dusi tam wszystko, ten procesor, karta graficzna i tak dalej, to wszystko umiera, poci się strasznie, wyje z bólu, ale on nie, on to jest grzeczny kotek, wiecie. Kotek, taki jeden z najmniejszych drapieżników na świecie, no to jakby nie patrzeć, ma wszystkie cechy ofiary oraz drapieżnika. Tak, i na dodatek lubi się znęcać nad sprzętami. Jakby nie było. Tak, mistrz Shifu właśnie stwierdziła, że idealne będzie moje ramię. No oczywiście, bo czemu nie? Słuchajcie, tak sobie rozgadałam się na temat kotków, na temat charmów i powiem Wam, że ja ogólnie mam bardzo, bardzo dziwne, dziwne szczęście, ponieważ zbliża się weekend, a ja czuję, że się przeziębiam. Tak, więc chyba mimo tego, że pojawiły się prawdziwki w mojej okolicy i ja już płaczę i szlocham, że nie mam prawa jazdy i nie mam ani roweru, żeby można było się gdzieś wyrwać do lasu i trochę pozbierać. Znalazłabym ten czas. Serio, sen jest dla słabych, więc no mogłabym coś pokombinować i w nocy dalej pracować. W każdym razie, no cóż, chyba jednak się skończy z gorącą herbatą i termometrem pod pachą ten weekend. Co ubolewam, ponieważ prowadzę kampanię teraz dla moich przyjaciół. Właśnie grę prowadzimy RPG w świecie Neuroshimy, no i wpakowali się w taką dużą polską dupę. Taką słowiańską, mimo że nic tam nie jest związanego z Słowianami, ale jednak. Wpakowali się na własne życzenie, wyszło ciekawie. Czy wyjdą z tego? Słuchajcie, ja nie jestem sadystką. Powiedzmy, nie jestem. No dobra, może trochę, ale w każdym razie nie przepadam, żeby zabijać postaci graczy, więc wychodzę z założenia, że gracze sami się zabijają. Jak to będzie? Zobaczymy. Na razie to będzie chyba 11. sesja, jeszcze wszyscy żyją. No może trochę są ubożsi o ilość krwi, mięśni, kości mają wszystkie, ale no nadal. W każdym razie też oczywiście jak dostaję gorączki, no to mam takie momenty, że coś musi lecieć w tle. Najbardziej to lubię, jak samiec alfa gra w jakieś gry, gdzie są różne dziwne odgłosy, jak Mortal Kombat, nie? To jest najlepsze, słuchajcie, na sen. Ale ostatnio stwierdziłam, że może trochę trzeba pokorzystać z Netflixa, jakby nie patrzeć, płacimy co miesiąc ten abonament i no warto by było jednak coś pokorzystać, więc zajęłam się dokumentami kryminalnymi. Ta. I powiem Wam, to jest najlepsza rzecz, która natycha do tematów łóżkowych. Bo powiem Wam, obejrzałam To był Walter, który zapomniał o tym, że waży jakieś 8 kilo i próbował skoczyć. No i to trochę nie wyszło, tyłek został na miejscu. W każdym razie oglądaliśmy Na miejscu zbrodni Morderca z Times Square. Miniserial i powiem Wam, oczywiście z samcem musieliśmy trochę pokomentować i porozmawiać na ten temat, no bo wiecie, sen jest dla słabych, a jak on ma już, no cóż, wrzesień się zaczął, on ma miliard godzin dziennie, u mnie ja też nie narzekam, ja się tam cieszę, bo jak chcą mi dawać cebulę za jakieś tam moje dokonania na komputerze, to nie będę z tego powodu narzekała. W każdym razie tak, stwierdziliśmy, że pogadamy na ten temat. No i wyszliśmy z założenia, że lata 70., no jakby nie patrzeć, 70., 80. to było najwięcej morderców seryjnych. Ale to z kilku powodów. Otóż, no cóż, policja stanowa zaczęła się między sobą wymieniać informacjami, tak, bo tak to było, każdy był wolność domku w swoim domku. Dalej LSD na ulicach było łatwiej dostępne niż tiktaki w sklepach, więc to też pewnie miało dużo wpływu. Nie oszukujmy się, jeżeli osoba, która umarła, była czarnoskóra, albo była biedna, albo była kobietą o szerokich horyzontach i luźnym obyczaju, no to cóż, też jakby nie patrzeć, no cóż, zdarza się. I tak do tego podchodzili. Więc tak, seryjni mordercy mieli no dużo, dużo, że tak powiem, duże pole do popisu. No i też była taka sytuacja, że nie oszukujmy się, no DNA, sprawdzanie DNA, no to już jest trochę późniejszy okres, więc w latach 70. to fakt, że odciski palców były, no to już jest dla mnie naprawdę godne podziwu. I słuchajcie, i to samo tak stwierdziliśmy, że tak samo z nawiedzeniami, ponieważ ja namiętnie czytam Warrenów, bo to mnie uspokaja i relaksuje. Poza tym czytam jakieś takie inne science fictiony, horrory i tak dalej, ale Warrenów, no cóż, to jest takie pitu-pitu. Ludzie w to wierzą i ja nie mówię, że to może nie być realne, tylko mówię, trzeba do wszystkiego mieć dystans. Więc wiecie, zauważcie, że najwięcej też nawiedzeń i tego typu sytuacji, jakby nie patrzeć, w Ameryce było na lata 60., 70., początek 80., czyli dalej LSD normalnie jak tiktaki. Tak, Lucky Strike'i były, w których można było, no cóż, trafić na tego Lucky Strike'a, czyli na papierosa z ziółkiem. Z majerankiem, żeby nie było, to jest kanał friendly. Na pewno tam był majeranek. I tego się trzymajmy. W każdym razie tak, więc to też jakby można powiedzieć wpływało na ludzi, na to, co widzą, na to, co słyszą, na to, jak się zachowywali. Też nie oszukujmy się, stare domy mają taką tendencję, że skrzypią, a tu rura coś nie tak, a to tamto. I doszliśmy też do takiego wniosku, że nie ma nawiedzeń tam, gdzie są koty.
Bo wiecie, właściciele mają tak już, kotów przynajmniej, tak wydyndane, każdy hałas, jakieś uderzenie, coś w tym stylu. Słuchajcie, jak jest za cicho w domu w nocy, ja się wtedy budzę. Bo stwierdzam, że jest za cicho i mamy dwie rzeczy są do wyboru. Tak, albo moje koty wszystkie się pospały, co jest rzadkie. Nie powiem, że niewykonalne, ale rzadkie. Albo właśnie, no cóż, próbują wymyśleć sposób na podbój świata. Jako że to ostatnio dyskutowałam z nimi, żeby dali znać, to jakoś im pomogę. Tak, to pierwsze, cóż, no jak ma się kota, to i zawsze będzie jakiś hałas, bo choćby nawet kot przyjdzie, położy się na twarzy i stwierdzi, teraz będę mruczeć, teraz będę się tulić. A jak chodzi o duchy, to nie ma problemu, wszystkie wygnałem. Tak to mniej więcej wygląda. Zresztą koty były, jakby nie patrzeć, postrzegane jako, no cóż, towarzysze wiedźm. Ta. Mówiąc o wiedźmach, słuchajcie, te pokoje okrągłe to jest bug na bugu i bugiem pogania. Jakoś nie ozdobiłam ich za mocno, ponieważ tam się wysypywało wszystko. Nic się nie chciało położyć tak, jak powinno, a ja stwierdziłam, że nie pozwolę grze wyprowadzić mnie z równowagi. Wiecie, zen, te sprawy, mnisi tybetańscy, sratatata, duperata na tej zasadzie. Tak, ale wracając, zauważcie, że owszem, jakieś morderstwa, strzelania w Stanach to jest taki no chleb powszedni, no to tam nie oszukujmy się, bez jakiejś strzelaniny tydzień byłby niezaliczony i w szkołach też by jakoś tak dziwnie się chodziło za cicho. W każdym razie właśnie te wszystkie wydarzenia, jakby nie patrzeć, też lata 70., 80. to były lata, gdzie tak naprawdę po wojnie, po tym wszystkim sprawdzano, ile można. Więc wiecie, tak, sprawdzano, ile można. Jakby to nie brzmiało dziwnie, ale takie były czasy, bo to było pokolenie osób, które rozmnażało się po wojnie. Więc wojna, trauma, te sprawy, też ludzie inaczej do pewnych rzeczy podchodzili. Serio, śmiali się z czegoś innego, bo nie oszukujmy się, choćby Disney, tyle co on narobił różnych dziwnych filmów i choćby Arystokoty, Arystokraci, Aristocats? Jakoś tak to było. Bardzo fajna bajka o kotach. Oczywiście Disney przeprasza za nią, bo jest ponoć bardzo rasistowska. Owszem, są tam stereotypy, ale słuchajcie, stereotypy to jest taka dość norma. Zawsze będzie. Tego nie unikniemy. I powiem wam, ja to w miarę akceptuję. Cieszę się, że z tamtych lat nie ma już majeranku w papierosach i nie ma już LSD w opakowaniach po tiktakach. Ja nawet nie wiem, jak to się wygląda w sumie i bierze. Wiecie co, chyba już wiem, co będę szukała dzisiaj na Wikipedii, nie mogąc spać.
Tak. Bo wiecie, albo się szuka czegoś w Wikipedii, na przykład czytam o morderstwach, albo oglądam Simstuby, co bardzo polecam, bo mamy fajnych polskich Simstuberów i warto im poświęcić chwilę. Ale jak samiec śpi, to nie mogę oglądać historii, bo za bardzo nie wiem, co się dzieje. Bo jednak dźwięk jest potrzebny. No nic, zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Oczywiście budowla do pobrania w mojej galerii irse88. No i co? Mam nadzieję, że słyszymy się w sobotę. No, buziaki, papa. Pa.